Jako Centrum Kultury przygotowaliśmy specjalną ofertę reklamową. Oddajemy do Twojej dyspozycji sieć, z której sami korzystamy, aby dostarczać mieszkańcom najnowsze informacje. W jej skład wchodzi Telewizja Żyrardowska obejmująca swoim zasięgiem ponad 20 tysięcy osób, Kino Len, który odwiedza 10 tysięcy osób miesięcznie, Radio Fama ze 100-kilometrowym zasięgiem oraz 16 słupów ogłoszeniowych rozmieszczonych po całym mieście, a także ekrany multimedialne we foyer CK oraz resursy. Reklamuj się w Żyrardowie, bo możesz.
Aleksandra Szymańska, zapraszam na najnowsze wydanie Telewizji Żyrardowskiej. Za nami Dzień Dziecka z Fundacją Polsat. Plac Jana Pawła II wypełnił się mieszkańcami miasta oraz okolic, którzy mieli okazję zobaczyć na scenie występy takich gwiazd jak Cleo, Roxie Węgiel czy Julia Żugaj. Warto wspomnieć również, że tego dnia został otwarty wyremontowany oddział pediatrii w Żyrardowskim Szpitalu. Już w najbliższą sobotę odbędzie się piknik zdrowia i bezpieczeństwa Czas dla Serca na placu Jana Pawła II o godzinie 9. Organizatorem wydarzenia jest Stowarzyszenie Sport Life Żyrardów. 31 maja przy hali AQUA Szkoła Podstawowa nr 3 w Żyrardowie zorganizowała święto patrona swojej szkoły, czyli Stasinki. Uczniowie przygotowali różne atrakcje, takie jak familiada, pokaz talentów oraz występy uczniów. Festyn odwiedziła również Ochotnicza Straż Pożarna z Nowych Kozłowic, umożliwiając uczestnikom oglądanie sprzętu strażackiego oraz organizując wspaniałe piana party. Zapraszam na dalszą część programu.
Dzień dobry, Ewa Tułacz. Zapraszam na program Informacje z Mazowsza, a w tym wydaniu. Najnowsze dane Urzędu Statystycznego do 2060 roku będzie nas mniej na Mazowszu. Nowoczesne, dostępne szkoły dzięki unijnemu wsparciu. Kolejne wyremontowane ośrodki kultury i obiekty sportowe.
Choć Mazowieckie jest jednym z trzech województw o najwyższym przyroście naturalnym, to według prognoz w 2060 roku w 35 mazowieckich powiatach spadnie liczba ludności. Tak wynika z właśnie opublikowanego raportu Urzędu Statystycznego w Warszawie. Dużym wyzwaniem na Mazowszu będzie także starzenie się społeczeństwa.
Prognozy Urzędu Statystycznego w Warszawie są alarmujące. Do 2060 roku w zaledwie 7 powiatach województwa mazowieckiego wzrośnie liczba ludności. W Warszawie oraz powiatach wołomińskim, legionowskim, warszawskim zachodnim, grodziskim, pruszkowskim i piaseczyńskim. W pozostałych 35 przewidywany jest ubytek ludności. Największy m.in. w Radomiu, Ostrołęce, Płocku, powiecie żuromińskim czy lipskim, gdzie ubytek ludności wyniesie ponad 30%. Jeśli chodzi o gminy, to we wsi Ceranów w powiecie sokołowskim prognozowany jest spadek liczby ludności na poziomie ponad 70%, w Raciążu 62%, a we wsi Pacyna w powiecie gostynińskim ponad 60%.
To jest ogromne wyzwanie. W 172 gminach z tej grupy ponad 20% spadki liczby ludności, ale będą takie gminy, gdzie, jak prognozujemy, te spadki będą sięgały 60-70%. Więc rzeczywiście można powiedzieć, że w którymś momencie możemy mierzyć się z taką sytuacją, gdzie będziemy mieli wsie bez mieszkańców.
Według raportu wyzwaniem w województwie mazowieckim będzie także proces starzenia się społeczeństwa.
Zgodnie z prognozą Głównego Urzędu Statystycznego w roku 2060, to jest już niebawem, za 35 lat, prawie wszystkie gminy w województwie mazowieckim będą miały co najmniej 1/4 mieszkańców w wieku poprodukcyjnym, powyżej 65 roku życia.
Wyzwania demograficzne sprawiają, że konieczne będą zmiany w planach inwestycyjnych.
My jako planiści uważamy, że za dużo się buduje, że potrzebne jest dokonanie inwentaryzacji na przykład mieszkań, domów, wszędzie tam, gdzie ludzie się wyludniają, żeby zadbać o to, co jest, a nie budować cały czas nowe. I to jest taka nasza, nawet taki scenariusz w naszej strategii, drugi scenariusz. I myślę, że od kolejnej strategii to powinien być wiodący scenariusz.
Statystycy i planiści zwracają także uwagę na konieczność myślenia przyszłościowego.
Innego podejścia do budowania, bardziej z myślą nie o bieżących korzyściach i bieżącej kadencji, ale jednak o mieszkańcach, którzy zostaną tutaj w tej gminie i będą mieli inne potrzeby, inne usługi publiczne będzie trzeba im zapewnić, o innej intensywności niż jest to teraz i już teraz powinniśmy o tym myśleć i o tym dyskutować.
Odpowiedzią na wyzwania demograficzne mogą być programy realizowane przez samorząd województwa, jak choćby program In Vitro, dzięki któremu na Mazowszu urodziło się już ponad 1000 dzieci, program Mazowsze dla Seniorów, który umożliwia realizację projektów wpływających na poprawę jakości życia seniorów, wzmacniając ich aktywność i udział w życiu społecznym, czy Mazowsze dla Zdrowia na działania z zakresu profilaktyki i ochrony zdrowia. A jak Mazowsze wypada na tle kraju?
W zestawieniu z resztą Polski Mazowszanie żyją dłużej i lepiej zarabiają. Województwo może się też pochwalić wyższym wskaźnikiem zatrudnienia i współczynnikiem aktywności zawodowej, czy większą liczbą oddanych do użytkowania mieszkań w stosunku do liczby mieszkańców.
Nowoczesna szkoła to taka, która nie wyklucza. Dzięki unijnemu wsparciu kilkanaście placówek na Mazowszu zostanie dostosowanych do potrzeb uczniów z niepełnosprawnościami. Inne zyskają nowoczesny sprzęt, który ułatwi naukę i otworzy drzwi do cyfrowego świata.
Dzięki dofinansowaniu unijnemu 5 warszawskich szkół oraz zespół szkół ponadpodstawowych nr 5 w Siedlcach i dwie podstawówki w gminach Nadarzyn i Rzekuń zwiększą swoją dostępność dla osób z niepełnosprawnościami. Natomiast w zespole szkół powiatowych w Myszyńcu powstaną nowoczesne pomieszczenia na potrzeby poradni psychologiczno-pedagogicznej. W realizacji tych inwestycji pomogą pieniądze unijne w sumie ponad 19 milionów złotych.
Poprawia się jakość, poprawia się użyteczność, funkcjonalność, ale co najważniejsze, poprawia się dostępność.
To bardzo dobre wiadomości dla miasta stołecznego Warszawy, dla mieszkańców. Widać tutaj bardzo dobrą współpracę i efektywność tej współpracy.
Ja zetknąłem się z tym problemem braku dostępności osób niepełnosprawnych w budowlance już na początku mojej pracy rok temu. Był ten problem zgłoszony przez rodziców jednej z uczennic i ten problem dzięki tym pieniądzom uda się w ciągu najbliższego czasu rozwiązać.
Mamy sporo uczniów z różnego rodzaju niepełnosprawnościami. Mamy kierunki kształcenia, które pozwalają na to, żeby wykonywać potem pracę w tych zawodach, których uczymy. Natomiast brak tej windy dyskryminował uczniów z niepełnosprawnością, gdyż po prostu nie mogli ze względów fizycznych uczęszczać do naszej szkoły.
Sale zostaną również przebudowane tutaj na nowo, natomiast pojawią się nowe obiekty w postaci łazienek i ważne jest to, że szkoła zostanie również rozbudowana o obiekt hali widowiskowo-sportowej, powstanie całe zaplecze sportowe.
Samorząd województwa inwestuje także w kształcenie branżowe, które odgrywa kluczową rolę zarówno w edukacji, jak i w rozwoju gospodarki. W sumie 18 szkół zawodowych w Warszawie, Radomiu oraz powiatach płockim i przasnyskim zostanie wyremontowanych i wyposażonych w nowy sprzęt. Modernizację przejdą sale warsztatowe, a pracownie będą wyposażone w niezbędny sprzęt do kształcenia w konkretnych zawodach. To w sumie blisko 27 milionów złotych unijnego wsparcia.
Mamy też szkoły zawodowe, które będą doposażone. Chodzi o to, żeby uczniowie szkół zawodowych mieli jak najlepsze warunki do uczenia się.
Mocno stawiamy na kształcenie zawodowe, tak aby młodzi radomianie, którzy kończą nasze radomskie szkoły zawodowe, byli jak najlepiej przygotowani do tego, aby wchodzić na ten już skomplikowany i bardzo, bardzo nowoczesny rynek pracy.
Nowe środki pozyskane przez powiat płocki doposażą nasze już istniejące pracownie w nowoczesny sprzęt. Tutaj wzbogacimy na pewno pracownię pojazdów samochodowych, pracownię grafiki, poligrafii cyfrowej, pracownię informatyczną, pracownię hotelarską.
Wyposażenie jest bardzo w porządku, bardzo nam się podoba, czekamy na nowe technologie.
Właśnie oczekujemy, ponieważ dostaliśmy dofinansowanie, właśnie czekamy na nowsze sprzęty do naszej szkoły.
Uczymy się obsługi na przykład klientów w hotelach, sprzątania, służba pięter, gastronomia. Wierzę, że po ukończeniu szkoły będę miała dobrą pracę.
Jest to zakup sprzętu tak, żeby doposażyć szkolnictwo zawodowe. Tutaj poszliśmy tak mocno innowacyjnie. Z takich największych zakupów jest to elektryczny samochód, elektryczny ciągnik i elektryczna ładowarka teleskopowa.
Nowoczesne wyposażenie, większa dostępność i szkoły otwarte dla wszystkich to nie wizja przyszłości, ale rzeczywistość, która dzięki wsparciu z Unii dzieje się na Mazowszu już dziś.
Nowoczesny stadion w Grójcu, odnowiona filia Ośrodka Kultury w Zabytkowym Dworcu oraz długo wyczekiwany budynek użyteczności publicznej w Konopkach to tylko niektóre z setek inwestycji zrealizowanych dzięki programowi Mazowsze dla równomiernego rozwoju.
W Grójcu mieszkańcy mogą już korzystać z nowoczesnego stadionu przy ulicy Laskowej.
Efekt jest imponujący. Byłem tu na tym stadionie kilkukrotnie, wtedy kiedy jeszcze bieżnia była taka żużlowa.
Boisko nie było nawadniane, nie było oświetlone, ale też i bieżnia żużlowa, która bardziej była predysponowana do wyścigów gokardów, nie wiem, żużlu, aniżeli lekkiej atletyki. A tutaj w pobliżu mamy szkołę dla ponad 1000 uczniów, która też korzysta z tego obiektu. No i było to bardzo potrzebne, jak suszy woda i cieszymy się, że udało się to zrobić dzięki właśnie środkom z Sejmiku Województwa Mazowieckiego.
W ramach kolejnych etapów ma powstać także lodowisko oraz nowy budynek dla piłkarskiego klubu Mazowsze Grójec.
Projekt, który od wielu lat, no kilkadziesiąt lat nikt nie myślał o tym. Budynek straszył zarówno sąsiadów mieszkających tutaj obok, ale nikt nie miał odwagi podjąć tej rękawicy. I kiedy pan burmistrz zwrócił się z taką prośbą, że warto by było ten zabytek uratować, a jednocześnie przyczynić się do tego, żeby myśleć o uruchomieniu kolejki wąskotorowej, takiej nowoczesnej, która będzie w konsekwencji w ramach również współpracy z Centralnym Portem Komunikacyjnym bezpośrednio szła do Piaseczna, tak? Połączyć z Piasecznem, to nie było chwili zawahania.
Cały czas staramy się pomagać, żeby ta myśl o utworzeniu Przejazdu kolei wąskotorowej z Grójca do Piaseczna, a może dalej do Warszawy, urzeczywistniła się i są realne szanse na to, że to się stanie. Kwestia tylko lat i myślę, że kolej, tak jak mówiłem wcześniej, jest przyszłością. To się stanie, że ta kolej zostanie przywrócona na terenie miasta i gminy Grójec.
W odnowionym budynku znalazła się pracownia artystyczna, kawiarnia i sala do organizacji wydarzeń. Odnowiono także historyczne elementy, takie jak wieża ciśnień czy obrotnica kolejowa.
Część zajęć będzie tutaj przeniesiona, ponieważ ośrodek, który mamy w centrum miasta, jest małym budynkiem. Część zajęć będzie, na pewno ceramika będzie przeniesiona, będą teatry przeniesione, zajęcia z chórów, szachy.
W Konopkach udało się dokończyć budowę długo wyczekiwanego budynku użyteczności publicznej. Jego budowę pod koniec XX wieku rozpoczęło Stowarzyszenie na Rzecz Rozwoju Wsi Konopki.
To, co udało się zrobić stowarzyszeniu, to są mury, budynek zamknięty, natomiast dalsza część już niestety finansowo nie pozwala nam na ukończenie tego budynku.
Kilka lat temu budynek przejęła gmina Stupsk. Wtedy prace ruszyły i nabierały tempa.
Bardzo się cieszę, że pomogliśmy tutaj w tym dziele. Myślę, że bardzo ważnym i pożytecznym.
Sejmik Województwa Mazowieckiego udzielił nam wsparcia 1 100 000, więc te środki pozwoliły na dokończenie budowy, która trwała blisko 25 lat.
Na pewno będę korzystała z tego ośrodka i będą korzystały z niego moje dzieci, te młodsze i te starsze. Tutaj jest bardzo bogata oferta dla mieszkańców, taka kulturalna. A sam ośrodek jest przepiękny, wnętrza to naprawdę takie miejsce, w których jest bardzo miło przebywać. Nie mieliśmy dotąd takiego miejsca i to jest spełnienie marzeń mieszkańców.
Te możliwości są nieograniczone. Myślę, że od dzisiaj będziemy jeszcze bardziej wykorzystywać ten budynek. Zależy nam na tym, żeby mieszkańcy mieli absolutnie pełny dostęp.
Cieszymy się niezmiennie, że jest tutaj bardzo dużo czytelników w różnym wieku, od najmłodszych do najstarszych seniorów.
Skorzystaliśmy z tym, że został nasz ten budynek do końca wykończony.
W budynku znajduje się Gminny Ośrodek Kultury, filia Biblioteki Publicznej oraz strażnica OSP.
Prasa samorządowa to istotne źródło informacji dla mieszkańców wsi, miast, powiatów czy regionów. Dzięki niej dowiadują się o realizowanych inwestycjach, planach i innych działaniach podejmowanych przez samorządy lokalne. Dyskusja nad przyszłością mediów samorządowych trwa.
Ministerstwo Kultury i Dziedzictwa Narodowego pracuje nad ustawą medialną, której projekt zakładał zakaz wydawania prasy samorządowej. Pomysł ten budzi kontrowersje i wywołał falę dyskusji. Samorządowcy i eksperci ostrzegają, że ograniczenie działalności tych mediów uderzy w mieszkańców, szczególnie w mniejszych miejscowościach, gdzie często są one jedynym źródłem lokalnych informacji.
Prasa samorządowa jest bardzo ważnym elementem informowania społeczeństwa o wszystkich ważnych wydarzeniach, planach rozwoju wspólnot lokalnych.
I w żaden sposób nie stanowi konkurencji dla prasy lokalnej, ponieważ ma zupełnie inny segment odbiorców. Porównywanie czy mówienie o tym, że to jest konkurencja, jest moim zdaniem nieuprawnione.
Badania pokazują, że prasa samorządowa jest chętnie czytana, przede wszystkim przez ludzi starszych.
20% z nas chętnie po nią sięga i przede wszystkim są to osoby starsze. Osoby starsze, które nie mają skąd czerpać informacji na temat swojego samorządu, tego, co się dzieje w ich gminie, tego, gdzie zrobić badania profilaktyczne, jaką ofertę kulturalną ma lokalny dom kultury.
Absolutnie tego rodzaju periodyki, jak kwartalnik, który się ukazuje raz na 3 miesiące, według mnie nie jest żadnym zagrożeniem dla mediów tak zwanych komercyjnych, ponieważ one zupełnie na innych zasadach działają, podejmują zupełnie inne tematy. My ze sobą w ogóle nie konkurujemy według mnie.
To jest często jedyna forma pozyskania informacji, a w dobie niestety dynamicznie starzejącego się naszego społeczeństwa i osób, które przyzwyczajone są do czytania, do wydawnictw drukowanych, jest to bardzo ważne dotarcie z tymi informacjami.
Według badań IBRIS z 2024 roku na Mazowszu aż 20% respondentów wskazuje bezpłatną prasę lokalną, głównie samorządową, jako główne źródło informacji o miejscu zamieszkania. Najczęściej są to osoby starsze, które rzadziej korzystają z internetu.
A ja się z Państwem żegnam. Do zobaczenia za tydzień.